Cześć, z tej strony Ewelina. Dzisiaj idziemy do TK Maxx. Także chodźcie, chodźcie, zobaczymy, co tam ciekawego.
Jesteśmy już w środku i od razu zobaczyłam fantastyczne kosmetyczki. Jeżeli szukacie jeszcze jakiegoś prezentu, poszukujecie, to myślę, że kosmetyczka to jest taki fajny dość prezent, szczególnie jeśli coś włożymy do środka. No tak, i jest to prezent zarówno dla kobiet, ale także i dla mężczyzn. Tak, panowie także lubią posiadać kosmetyczkę i o nich też nie zapominamy. No tutaj zobaczcie, jakie fantastyczne te kosmetyczki, jedne większe, drugie mniejsze, ale myślę, że ceny jak najbardziej tutaj są na duży, duży plus. Przypominam nowym osobom, które są tutaj na kanale, że ja nie zawsze wszystkie ceny mówię głosowo, bo jeżeli widać daną cenę, to nie zawsze muszę ją mówić na głos. No właśnie, wracajmy do naszego przeglądu i dzisiaj skupimy się głównie na butach. Od razu tutaj już na wstępie zobaczcie, jakie mamy buciki. <laughs> Ze złota, rzekłabym, tak wyglądają. No i cóż mogę Wam powiedzieć? No, bardzo, bardzo odważne. 180 zł bodajże tam była cena, tak tutaj mignęło szybciutko. A tutaj już mamy kolejne, zobaczcie, jak fantastycznie wyglądają. W takie buzie z językiem, no to też tak na wesoło. Wiele osób, które nie lubią obuwia takiego zwykłego, standardowego, to właśnie poszukują butów w TK Maxx i mam wiele takich koleżanek, które tylko i wyłącznie tutaj kupują sobie obuwie. I ja zawsze chcę Wam pokazać jak najwięcej tych butów, żeby po prostu w każde gusta tutaj trafić, ponieważ no, wiem, że tutaj na kanale są dziewczyny, które jedne mają taki styl, drugie inny, więc dziewczyny, no po prostu staram się jak mogę, żeby Wam pokazać tutaj jak najwięcej tych butów, a jest tutaj ogrom, ogrom. Ja zaledwie jakiś ułamek, malutki procencik tutaj Wam pokazuję, no ale wybieram właśnie pod różne gusta te buty. Dobrze, dobrze, ja dzisiaj gadu, gadu, gadam z Wami, ale wracajmy do naszego przeglądu. Zobaczmy tutaj teraz, co ja tutaj patrzę, 64,99. No i dalej, dalej idziemy. Wiecie, tu tak, no jak widzicie, naprawdę no, jest ogromny, przeogromny wybór. I bardzo lubię tutaj zaglądać właśnie do tego sklepu i patrzeć, co tutaj ciekawego, co tutaj nowego, bo zawsze jest w czym wybierać.
Zerknijmy sobie na te buty teraz. Dużo właśnie było tego typu obuwia takiego, rzekłabym, letniego, ale słuchajcie, moim zdaniem, no ja nie wyobrażam sobie w tych butach spacerować, być w takiego typu obuwiu, bo ono naprawdę uważam, że serio byłoby niewygodne. To było tak plastikowe, że no, nasze stopy by bardzo cierpiały gdzieś na jakieś sesje zdjęciowe tamte buty, no to jak najbardziej. Tutaj już bardziej takie gdzieś na jakieś tam wyjście. Panterka, tam obok była taka jakby skóra węża, więc też te motywy takie zwierzęce, gdzieś one cały czas są, ciągle z nami i tak wiecie. Jeszcze są, jeszcze są i jeszcze troszeczkę będą. Mega modne teraz buciorki. No i oczywiście zerknijmy sobie, jak to wygląda cenowo, no właśnie, gdzie tu mamy cenę? Mamy to 134,99. A tutaj obok szare, ale no myślę, że takie dość ciekawe, jeżeli oczywiście, wiecie, lubicie taki styl, też 134,99. A tutaj mamy coś fantastycznego. To są takie buty jakby pod pole dance i słuchajcie, niesamowite, ale spójrzmy na tą firmę. No już znacie mnie, że ja uwielbiam Steve Madden tak bardzo. I ta cena 74,99. Dziewczyny, to jest szok cenowy, bo buty właśnie do pole dance'u są mega, mega drogie, a wiem, co mówię, bo <laughs> sama po prostu przez długi, długi czas no, tańczyłam, więc wiem, o czym mówię. No dobrze, to już nieistotne. Wracajmy dalej do naszego przeglądu i jak widzicie, dzisiaj przyciągają mnie bardzo szpile. Właśnie o takie szpile. No może też jest sporo tego obuwia tutaj, właśnie więcej takich szpileczek. Niestety tutaj nie widzimy ceny. Czasami nie dowiemy się, jaka to jest cena, no ale bucik możemy popodziwiać, tak jak w tym przypadku.
269,99, ale but, ja Wam powiem, że to po prostu jest jakiś kosmos. To nie jest żadna tandeta. Te kryształki ciężkie, takie prawdziwe, no po prostu obłędnie to wyglądało na żywo i konkretnie, nie że jakieś takie badziewie, lekkie, tandetne, nie, to po prostu było przepiękne. I kolejny fantastyczny but, buty, para, tak, ale no ja po prostu, wiecie, jak zobaczyłam tą szpilę i to wykonanie i to takie zarazem elegancja, jakby też trochę na rockowo, ostro z pazurem, no po prostu dla mnie rewelacja, dziewczyny. No i jeszcze moja ulubiona firma, tak, i cena 84,99, no po prostu szok cenowy. I dlatego warto właśnie taki but kupić sobie, kiedy jest on w dobrej cenie. Ja nie będę dyskutowała, dziewczyny, na ten temat, czy w takiej szpileczce jest wygodnie, czy niewygodnie. Może być niewygodnie, ale jeżeli gdzieś tam się wybieramy do zdjęć czy coś, no to po prostu jest to mega, mega. Dobrze, dobrze. Uspokójmy się i idźmy dalej, bo po prostu MUCKWA tutaj oszalała. No zobaczcie, tak, wskakuję teraz sobie 74,99 w takie oto <laughs> paputki. Tak, no bo już jak na takich szpilach występowałam, no to warto też zaopatrzyć się właśnie w tego typu buty z pewnością. A jeżeli już tamtych nie chcemy, no to mamy coś takiego i zobaczcie na tą cenę. No proszę. Chcecie, to macie. A wiem, dziewczyny, że polujecie też na takie buty. A jeżeli będzie, wiecie, zimno, bardzo zimno, to tutaj mamy inną propozycję. Tak. I też myślę, że jest dobra cena. No i jest bezpiecznie, wiecie, jest zameczek, także są też tego typu buty, jeżeli coś takiego uważamy bardziej. No i jak widzicie, gusta tutaj każdy, myślę, że będą zadowolone, nawet jeżeli któreś szuka czegoś takiego, to też tutaj znajdziecie. Widzicie, jaki ciekawy kozaczek. To jest bardzo, bardzo w trendach. No i oczywiście cena 199,99. Uśmiecham się i puszczam oko. Tyle dziewiątek.
Kolejne, które Wam pokazuję tutaj buty, takie z kokardą, więc też coś jest ciekawego, coś się zadziewa. Te buty nie są nudne. Zauważcie, że te buty są jakieś, one są ciekawe. A tutaj, no proszę, takie skórę węża jakby. Takie botki 74,99, więc też myślę, że całkiem, całkiem przyjemna cena. No proszę, i też takie 84,99. A teraz szybciutko przemkniemy tu między półkami. Dziewczyny, szybko jeszcze lukajcie, co tutaj jest. Ja jeszcze zaprowadzę Was w pewne miejsce, bo bardzo, bardzo dużo osób tutaj dzisiaj było, więc nie bardzo też mogę Wam tak wszystko pokazywać, po prostu się to nie da, ale jeszcze przystaniemy tutaj na biżuterii, ale to dosłownie pokażę Wam kilka rzeczy. Za chwilkę zobaczycie takie kolczyki. Zerknijmy sobie też cenowo. 44,99. Jeszcze jedne Wam pokażę. I słuchajcie, my zbliżamy się już do końca naszego przeglądu. Jeżeli jesteś w tym momencie, to bardzo Ci dziękuję, że tutaj jesteś. Zapraszam Cię serdecznie do mnie na kanał codziennie, bo codziennie jestem tutaj. Zachęcam do komentowania i przytulam Cię bardzo mocno. Buziaki wielkie. Pa, pa!